Siemaneczko widzowie. Dzisiaj robię filmik o tym, jak wylać wodę w Netherze. Na razie wchodzimy do Netheru. O, krówka sobie weszła. Um, szukamy jakiegoś stosownego miejsca. O, coś tu jest. O, dobra. Na przykład tu wylejmy wodę. I potrzebujemy coś takiego, żeby wywołać wodę. Czyli musimy wpisać taką komendę. I jest coś takiego jak debug stick. I to jest debugujący patyk. Teraz potrzebujemy tego świecącego porosta. Kładziemy go. I bierzemy patyk. Klikamy prawym przyciskiem myszy. Cały czas. I niech będzie na taki krzak. Teraz lewym przyciskiem naciskamy tak, żeby pisało nam water logged. I mamy wodę. Niszczymy. No wiem, trochę to dziwne, bo nigdy raczej się to nam nie udawało w Netherze, jak chcieliśmy wylać wodę. Ale jest oto taki sposób. Więc dziękuję za oglądnięcie. Nara.